Nie ma na nic odpowiedniego wieku. Mam 27 lat, mam dzieci, mieszkania i nawet nie mam chłopaka. Za to jestem na maksa szczęśliwa. I czy to jest złe? Skoro jestem szczęśliwa, to wydaje mi się, że raczej nie. Uważam, że nie ma odpowiedniego wieku, kiedy maksymalnie powinniśmy być w związku albo kiedy powinniśmy mieć dzieci. Oprócz oczywiście spraw biologicznych. Się zwieść społeczeństwu czy waszym bliskim. Nigdzie to nie jest zapisane, jak powinniśmy żyć, w jakim wieku na przykład kupować mieszkanie, mieć partnerów. Dlaczego ja mam rezygnować z tego, co mi daje serio prawdziwe szczęście? Rzecz tego, tak powinno być. Aktualnie zrezygnowałam z swojego wynajętego mieszkania we Wrocławiu, które było fajne, duże, ładne, lecz dużo gorszego, bo jadę na półwysep na wakacje. Zmieniam ten komfort, standard i ktoś może popatrzeć, że tak można, ale ja tam serio będę szczęśliwa i kogo mam słuchać? Mam kogoś słuchać, że ktoś mówi, to jest nieodpowiednie, ale dlaczego? Chodzi o to, żebyście serio słuchali swojego głosu i tego, jak wy chcecie przeżyć to życie. Jeśli macie na coś ochotę, to nie idźcie za tymi standardami, muszę mieć chłopaka, muszę robić dziecko, muszę kupić mieszkanie i pod koniec życia stwierdzisz, kurde, nie zrobiłam tego i tego, na co naprawdę miałam ochotę. U mnie w domu rodzice się już tyle tego nasłuchali, rozumieją mnie i myślę, że każdy człowiek, który myśli logicznie i mu to wytłumaczycie, to też to zrozumie. Wiem, że w wielu domach te starsze pokolenia, babcie, dziadkowie czy rodzice myślą trochę inaczej, ale oni nie żyli w waszych czasach. Teraz jest troszeczkę więcej możliwości. Nie wiecie, co oni by zrobili, jeśli oni by byli na waszym miejscu. Nie musicie spełniać żadnych z góry narzuconych, wiadomo przez kogo, nie wiadomo czemu, jakichś zachowań, bo tak powinno. Mówię to, bo czasem sama się na tym złapię, ale wtedy robię sobie szybką taką autorefleksję. Podejmuję właśnie takie decyzje, które mnie uszczęśliwiają. Robię wszystko w tym kierunku, żeby osiągnąć to, co ja mam w głowie. A to, że to nie łączy się z taką wizją świata i takich niby z góry narzuconych rzeczy, to już nie moja wina. Po prostu może nie pasuje do takiego zwykłego schematu, ale tak naprawdę tego schematu nie ma. Jeśli jesteście szczęśliwi w aktualnej sytuacji, to jesteście w dobrym miejscu. Nie przejmujcie się opinią innych.